Dzień doberek z rana, piąteczek, piątunio w końcu. <laughs> Strasznie mi się już nie chce, szczerze wam powiem, wymęczony trochę jestem. No ale może jakoś damy radę. Ostatni dzionek. E, generalnie mamy... E, o, jeszcze tylko Derek tutaj do mnie klient porzucił. Ale to za chwilę. Ja już generalnie jestem w wanie, jest godzina ósma, dziewiąta w sumie, dwie. Pięć robót mamy dzisiaj, jedna naprawa, cztery pełne. Więc lecimy, zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądało. Mam nadzieję, że nie będzie jakiejś bardzo tragedii, bo, bo, bo raczej mi się chyba już mocno nie chce, zmęczenie materiału. Lecimy na pierwszą, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jesteśmy tutaj na robocie w tym momencie. To jest jakiś stary Methodist Church, przerobiony na chałupkę. Generalnie byłem już tam w środku, podłączyłem sobie oscylatorek pod gniazdkę. Wesley Methodist Church, tak? Eee, kwestia jest taka, że tutaj chyba będzie problem e, przez firmę. Z racji tego, że zobaczcie sobie na mapie, my jesteśmy o tutaj, a nasza budka, w której powinniśmy podłączyć, jest tutaj. Więc ewidentnie coś tu poknocili. Jedenastki budki w ogóle tutaj nie mam obok siebie, więc to nie jest na pewno to. trzynaście. Bo nie sądzę, żeby to było podłączone tutaj. Nie ma takiej możliwości chyba. No ale nie wiem, pojadę, zobaczę profilaktycznie. Ale jak dla mnie to się tutaj nie zgadza kompletnie. No mam tu bud-, budek kilka dookoła, więc nie sądzę, że to będzie to. Nie może być chyba ta połączona tak daleko. Patrząc na adres, to jest właśnie ta nasza budka Nichols Avenue, Fort Greene Road. No dokładnie. Dokładnie. No to pierwsza robota nam odpada. Idę poinformować klienta, że tutaj zrobili troszkę pomyłkę i nic tu z tego nie wyjdzie. Niestety. Niezły początek dzisiejszego dnia. Dobra, zajechałem tu na budkę, która jest dwie i trzy mile od, od miejsca, które podłączamy. Wydaje mi się, że tu jest błąd, ale żeby być pewnym, to sprawdzimy. dwieście pięćdziesiąt trzy powinno być moja, disconnection żadnego mi nie pokazywało. Sprawdzimy budkę. Ale jak dla mnie to tu nie może być. No nie ma, nie pipa. Jak ktoś tam nie ogląda z branży, to niech podpowie mi, ale wydaje mi się, że to jest, kurde, ze złej ka-, ze złej budki chyba robota, e, wyznaczona i nic tu nie ma. Także lecę, zabieram swoje graty i lecimy na następną. A jednak, kurde, moi mili.
Tylko nie wiem, czy to jest mój ton. Nie, to nie jest mój ton. Tam jak widzicie jest jeszcze jeden koleżka, który sobie pracuje i to jest na bank jego ton. Bo się zmieniał przed chwilą, no a ja nie zmieniałem tego. Więc to nie będzie jednak ta budka. Dobra. Lecę na następną. Zajechaliśmy sobie właśnie na drugą robotę. Mam nadzieję, że tu nam wyjdzie dwa jeden trzy dziewięć, to by się zgadzało. Nowy D I P, jak sobie możecie zobaczyć. No i tutaj podłączamy do, mamy aktualnie A G C tam w obecnym standardzie. Kabelek gdzieś tam sobie idzie w boczek. Więc mam nadzieję, że dochodzi gdzieś tam do chałupy. Jest jakieś gniazdeczko. Wydaje mi się, że jest to z tyłu domu. Także biorę torbę i standardowo weryfikujemy, sprawdzamy, co tutaj się dzieje. Do dzieła. Takich cudów jeszcze nie widziałem. Szafeczka zrobiona i gniazdko w szafeczce. sześćset trzy metry mamy swoje disconnection. Także podłączamy oscylatorek i podłączamy budkę. Dobra, jesteśmy na budce tutaj w tej robocie, ale tutaj to będzie pokićkane. Moja linia klienta powinna być tysiąc trzysta siedemdziesiąt, ale tutaj nawet takiego portu nie ma. Więc jest to coś dobrze pokićkane. tysiąc sto to się równa sto. Więc jeżeli tysiąc sto się równa sto, to moje tysiąc trzysta siedemdziesiąt będzie trzysta siedemdziesiąt. No zobaczmy. Czy tak będzie czterysta dziesięć. Tu gdzieś może, co? Nie. Nie. No nie. I tym oto sposobem, w takim zamieszaniu muszę sprawdzić całą budkę. Do budki mieliśmy trzysta metrów, mi pokazywało sześćset disconnection, więc no musi to przechodzić gdzieś przez budkę tutaj tą naszą. Więc ten ton powinien tu być, także w obecnej sytuacji po kolei wszystkie porty sprawdzamy. Do dzieła. Dobra, znaleźliśmy. Tutaj pipa. Jak wepchnę, zwieram się, ton przestaje, więc... No ale tutaj i tak jeszcze mam jakikolwiek dostęp. Ale no jakby było to tam przytłoczone, jak czasami gdzieś tam widzieliście, to weź tam, weź bądź mądry, jak masz pozawalane tutaj, teraz weź się podłącz. No ale tutaj myślę, że jakoś damy radę. Dobra. Najważniejsze znalezione, teraz jeszcze e, Fiberport musimy zlokalizować, bo też to są coś pokićkane, ale może jakoś dojdziemy do ładu i składu. Najważniejsze, że D-Side jest. W związku, że klient jeszcze nie ma swojego modemu, czy tam routera, to testujemy nam, oj, już się tu zaczęła, zapaliła lampka od synchronizacji, więc się synchronizuje i powinno nam to bagać. Jak się w pełni synchronizuje, czy oczekujemy trzy minuty i po trzech minutach wykonujemy ostatni test. Jak przychodzi z właściwymi prędkościami, to jesteśmy w domu zsynchronizowany. Także ja już tu nie będę Was męczył. Zaraz zrobię teścik i lecimy dalej. No i dobra, kolejna robota dzisiejszego dnia.
Kabelek z tego co widzę mamy. Tu mamy carrier pole jedyneczka, a tam będzie nasze D P. Także linia może być rozłączona tutaj, rozłączona może być tam, a bądź rozłączona może być w budce. Zaraz wszystko zobaczymy, zweryfikujemy. Także standardowo wbijam do środka. Robimy weryfikację w środku i działamy. Zaraz Wam powiem, co tu się dzieje. No i co? Niestety się nie udało. Tu mamy naszą parę, właśnie obciąłem sobie kabelek, zwiera nam się. Tam mamy ten carrier pole, co Wam pokazywałem. Mieliśmy e, odcinek czterdziestu dziewięciu metrów e, disconnection, także chałupa, carrier pole, no i tutaj mamy swój ton. Tutaj to nie było przeterminowane. Ale zanim robota, to oczywiście zobaczmy, co tutaj się dzieje. Jakoś chyba rewelacji w sumie nie ma. A tam widać jeszcze gdzieś w oddali jakiś stok, jakieś wieżowce. No i to tyle. Szaleństwa nie ma. Także zajmijmy się robotą. W tym momencie muszę znaleźć sobie wolną parę, która będzie mi dochodziła do budki. Także zaraz sobie pomierzymy tutaj te wszystkie porty. Mój lokowany przez firmę to jest dziewiątka. Jest tu coś wpięte. Zaraz sobie pomierzymy, czy to aktywne, czy nieaktywne. Czy bierzemy ten, czy jakiś inny. Wyjdzie zaraz w praniu do dzieła. No i dobra, ale jesteśmy już w budce. Z racji tego, że skorzystaliśmy z pary podaną przez firmę, to i D-side, który podany jest przez firmę, powinien mi się zgadzać. Czyli no D-side podany przez firmę to jest osiemdziesiąt osiem. I, I coś tam tutaj nam pipa, także zaraz zobaczę, czy nam się to zwiera. Jeżeli nam się to zwiera, jumperujemy budkę i lecimy sprawdzać do klienta. Także jakiejś chyba tragedii wielkiej mam nadzieję, że nie będzie tutaj. Ale, ale, ale. Słowo klucz w tej robocie powinno być supposed to be. Zaraz zobaczymy, czy będzie, czy nie będzie. Dobra, moi mili, jesteśmy na następnej. Tamta robota nam zagrała. Zalogował się router, przyszły mi testy, wszystko jest w porządku. Tutaj mamy chałupkę, którą będziemy podłączać. Linia jest, idę sobie zobaczę słup. To jest generalnie w tym momencie naprawa. Także no musimy tutaj ustalić, co tu nam nie działa i gdzie. Zaraz sobie na początek posprawdzam, czy mi się słup zgadza. dwa, cztery, siedem, osiem, dokładnie, czyli dwa, cztery, siedem, osiem to jest mój słupek, stary D P. Zaraz ustalę jeszcze, gdzie jest budka. No i wbijamy do środka sobie pomierzyć. Zapytam się, kiedy problem powstał i na jakiej zasadzie, co tam się, co tam im nie działa do końca. Także do dzieła. Dobra, z racji tego, że tutaj za bardzo się nie dogadaliśmy, mieliśmy problemy troszkę komunikacyjne. Nie bardzo wiedzą, co jest pięć. Tutaj wlazłem sobie zobaczyć to pudełeczko. No jak widzimy, są to stare krimpy, więc zaraz zarobię kabelek od nowa i zarobimy właściwe krimpy. Plus wymienimy to pudełeczko. Zobaczymy, czy będzie jakiś efekt. Jeżeli nie będzie, to jeszcze warto by było poprawić ewentualnie kabelki w D P, ale no tutaj w tym momencie testy mi przychodzą właściwe, więc, więc nie wiem. No zobaczymy zaraz. dwa pięć zero dziewięć, słup w dacie, sześcioletni cykl sprawdzania, ostatni był w dwudziestym drugim, więc się tutaj wszystko łapie. Stare D P.
No i tutaj mamy naszą linię. E, to jest generalnie popołudniówka, więc no może jeszcze klientki nie być, ale no idę puknę, zobaczę, może akurat będzie. Także do dzieła. Sprawdzamy, weryfikujemy, co tutaj się dzieje i jaka zagadka tutaj będzie. Jesteśmy na górze, niestety była linia rozłączona w D P. Znalazłem sobie tu stopline'a. Generalnie nie było internetu podpiętego, tylko było właśnie Stelton i tu, czyli ta linia na pewno dochodzi nam do exchange'a. E, tu mamy swój C P I, to za chwileczkę zamierzę par-, zmienię parę, zmienię porty i tyle. No i co? Ja też tu jestem generalnie. Widok może nie za rewelacyjny, a przynajmniej z tej strony. Bo same drzewa mamy, także tutaj za bardzo nic nie popatrzymy. Biorę się do działania, bo jest późno, więc nie ma co przedłużać. Dobra, jesteśmy w budeczce. Moja powinna być dwadzieścia siedem. Mamy ton. Zaraz zobaczymy, czy nam się zwiera. Jest to stop line, czyli generalnie no linia, która jest połączona z exchange'em, więc powinno nam tutaj grać, ale z doświadczenia wiem, miałem już raz sytuację, że pomimo stop line no nie chciało mi to zadziałać. Więc no mam nadzieję, że tym razem tak nie będzie. Biorę się za jumperowanie, bo tam jeszcze będziemy musieli przenieść gniazdko w inne miejsce, czyli zrobić downlead i wywiercić dziurkę i zamontować nowe gniazdko. Także do dzieła, moi mili, bo to już nie ma czasu. Wywiercone, obrobione. Teraz tylko gniazdko i router. Moi mili, robota zrobiona, router nam się zsynchronizował. Tutaj nam piękna dziurka wyszła. Downlead do góry, łączy się z głównym kabelkiem. No i oczywiście tam to już wcześniej widzieliście gniazdeczko zamontowane nowe. Wcześniej generalnie tam był kabelek, ale, e, gniazdko było zamontowane w przedpokoju. Więc ani, e, prądu nie było, ani nie wiadomo co to, jak to dalej z tym zrobić, więc po prostu ucięliśmy stary kabelek i przerzuciliśmy to, e, we właściwe miejsce obok gniazdeczka, pod tą właśnie taką szafeczkę. Także tym oto sposobem, moi mili, dzisiejszy dzień mamy zakończony. Pięć robót, pięć weszło, wszystko ogarnięte, zrobione, także dzięki wszystkim za uwagę i widzimy się w poniedziałek, tylko że nie wiem który, bo aktualnie będę miał chwilę przerwy, więc możecie ode mnie troszkę odpocząć. A ja muszę trochę przewietrzyć beret i też sobie coś tam troszkę odpocząć. Także dzięki za uwagę, jak ktoś wytrwał do końca i widzimy się niebawem. Na pewno tam wrócę do Was, na pewno. Piąteczka, pozdrowionka, miłego weekendu.